3 lata, czcigodni wierni, od eksmisji kapłana. Nic się nie zmieniło, msza święta składana. Bogu niech będą dzięki. Przeproszenie Pana Boga jako ekspiacja za grzechy własne i bliźnich, że nie jest składana, bo z tytułu salezjanów i hierarchów oficjalnych struktur kościelnych nie mogła być składana dłużej w kościele, gdzie miejsce mszy świętej. Dalej, jeśli nie zgodzili się, nie godzili się dłużej na mszę w kościele, to w kaplicy celi kapłana Wroniecka 9/23. To jest wielka wina, która ciąży na konkretnych ludziach. Według odpowiedzialności miary, którą ostatecznie na sąd o śmierci i na sąd wieczny ma Pan Bóg. My dziękujemy Panu Bogu, żeśmy znaleźli się po tej stronie barykady, bo jest to barykada oddzielająca Kościół Boży od Kościoła Antychrysta, wiarę objawionej od wiary wymyślonej przez ludzi, liturgię ofiarowaną Kościołowi przez Bożą Opatrzność na długim procesie dziejowym, w którym wszystko to, co Boże jest, a to, co jakoś tam do przycięcia, do przystosowania, formowane przez wieki, w Najświętszej Ofierze Mszy Świętej w rycie rzymskim zastąpione wyprodukowaną nową mszą dla zrealizowania zupełnie innych celów i wyrażenia zupełnie innej teologii, niekatolickiej teologii mszy. Bogu niech będą dzięki, że Pan Bóg dał łaskę bez żadnych moich zasług, mimo moich grzechów, opowiedzenia się po stronie wiary katolickiej, Najświętszej Ofiary Mszy Świętej katolickiej, przy której stoi Kościół katolicki, przy której stali święci, przy którym stał nasz założyciel zgromadzenia, ksiądz Bosko, przy którym stali chłopcy, błogosławiona piątka, będąca wychowywana przez Salezjanów 100 lat temu, jeszcze nie będzie, przed drugą wojną i w czasie drugiej wojny, którzy zginęli za ojczyznę, ale ginęli w perspektywie wyznawania wiary świętej objawionej, która dawała im mężnie znosić śmierć w więzieniu niemieckim w czasie drugiej wojny. Bogu niech będą dzięki za każdego z czcigodnych wiernych, który przy tym zmaganiu stanął i stoi, niech wiernie stoi.